Janusz Kowalski obecność w polityce traktuje jako zobowiązanie. Dlatego ostatnią kadencję poświęcił walce o silniejsze województwo opolskie i silniejszą Polskę. Tak było w przypadku przywrócenia linii kolejowej Racibórz-Głubczyce-Racławice Śląskie za pół miliarda złotych. To jedna z największych inwestycji w historii Opolszczyzny.
Nie mam za co zapłacić światło, gaz.
Kiedy wydawało się, że przed opolską wagonówką nie ma już przyszłości, będąc wiceministrem aktywów państwowych, Kowalski przygotował i wcielił w życie plan ratunkowy dla załogi pozbawionej wypłat i nadziei na lepsze jutro. Uratowanych zostało 250 miejsc pracy. Repolonizacja ma sens. Kowalski pamięta o szkolnictwie wyższym. Mocno zabiegał o jak najwyższą dotację dla Politechniki Opolskiej na gruntowną przebudowę budynku Lipsk. 51 milionów złotych wsparcia pozwoli zrealizować ten projekt i cała społeczność akademicka Opolszczyzny dostanie nowy impuls rozwojowy. Janusz Kowalski kocha sport i wie, jak ważna jest dobra baza treningowa. Nowe baseny w Brzegu i Strzelcach Opolskich, nowa hala i stadion lekkoatletyczny w Namysłowie. To konkretne inwestycje, o które zabiegał. To inwestycje w zdrową i wychowaną w rywalizacji sportowej młodzież. Kowalski wspiera dobre projekty samorządowców niezależnie od ich sympatii politycznych. Tak jak w Byczynie, gdzie Iwona Sobania z PSL szukała sojuszników w ratowaniu zabytkowych murów. Kowalski walczy o polskich rolników i ziemię dla nich. Szuka z poziomu Ministerstwa Rolnictwa dobrych rozwiązań i szans dla polskiej wsi. Jego ustawa o biogazowniach, biopaliwach i pofermencie to większe zyski dla rolników i bezpieczeństwo energetyczne. Przeszła przez Sejm i Senat bez jednego głosu sprzeciwu. Janusz Kowalski broni polskiego górnictwa. Mówi precz unijnemu haraczowi w postaci ETS, który winduje ceny energii i uderza w polską gospodarkę.
Parapodatek nakładany na polską gospodarkę, który jest absolutnie niekontrolowany i spekulacyjny.
To Janusz Kowalski był pierwszym opolskim posłem, który stanął w obronie wartości chrześcijańskich, kiedy brutalnie zaatakowano świętego Jana Pawła II. Broni też opolskich dzieci. Chce dla nich szkoły wolnej od ideologii LGBT. Sprzeciwia się kategorycznie przymusowej relokacji imigrantów do Polski. Mieszkańcy województwa opolskiego mają prawo czuć się w swoich gminach i powiatach bezpiecznie. Nie powinni płacić za błędy imigracyjne unijnych elit. 15 października nie obstawiaj w ciemno. Wybierz posła, który solidnie pracuje dla regionu. Wybierz skuteczność. Janusz Kowalski, lista PiS, miejsce numer 4.